Kojarzycie takie uczucie, jak się bardzo mocno na kimś zawiedziecie? Ja też nie, ale tutaj ja nie będę tą osobą, na której się zawiedziecie, bo to jest weekly vlog świąteczny. Słuchajcie, kochani, widzicie te olśniewające zakola? To jest znak tego, że moje włosy są nieumyte. Taki fun fact. Witam Was we świątecznym weekly vlogu, na którym będziemy robić mega ciekawe rzeczy. Naprawdę najciekawsze rzeczy, jakie widzieliście w swoim życiu, przysięgam. Girly pop, po co ja to otworzyłam? E, tak więc e, tutaj tak zza framugi będziecie na mnie patrzeć, to było zaplanowane. Tak więc zapraszam do oglądania. Nic więcej nie mam tutaj do powiedzenia, za dziesięć minut muszę wyjść. Zapraszam do oglądania.
Jezus malusieńki.
Jest siedemnasta. To jest siedemnasta. To oświetlenie to jest siedemnasta godzina. Właśnie skończyłam moje korki z matmy. Ostatni raz jadłam śniadanie o godzinie siódmej. Jest siedemnasta i ja już jestem na tyle głodna, że to jest ten level głodu, że wy już nawet nie jesteście głodni. Wy tracicie czucie w żołądku. Nie wiem, jak to działa. Ja po prostu miałam dzisiaj kartkówkę z chemii. Witam, kolejna jedynka w dzienniku. Wonderful. To jest świąteczny vlog, więc ja tutaj muszę jakiś świąteczny... Czekajcie, zrobimy świąteczny klimat. Dancing through the snow.
Siema!
A, nie widać, lol. Widać?
Chyba widzisz mnie?
No bardzo świątecznie się zrobiło, naprawdę. Tak, teraz to już jest kompletnie inny klimat, kompletnie inna sprawa. Więc teraz y, zamiast narzekać, to będę narzekać w świąteczny sposób, pozwólcie. Mm, miałam, <laughs> dziś, miałam dziś kartkówkę z chemii, pewnie dostanę jeden. Oprócz tego y, miałam poprawę z matmy, miałam pisanie zadania na ocenę z angielskiego, miałam napisać o swoim y, wzorze do naśladowania. Chciałam wziąć mister Beasta, ale pomyślałam, że to będzie zbyt monotonne, bo ostatnio wzięłam Freeza, więc wzięłam mojego tatę. Mój tata jest dla mnie niezwykłym wzorem do naśladowania. Marzę, marzę, żeby być jak ten człowiek. Oprócz tego miałam poprawę z matmy. Chyba poszło mi dobrze. Znaczy ta chemia też nie poszła mi jakoś bardzo źle. Chociaż ja zawsze mówię, że nie poszło mi źle, a potem i tak dostaję jeden, więc wolę mówić, że poszło źle. Poszła potwornie. Teraz miałam korki. Całe szczęście dzisiaj miałam odwołany dodatkowy francuski, bo ja korki normalnie mam w piątek, ale dzisiaj tak wypadło, że na wtorek. I jakbym teraz miała o siedemnastej skończyć korki i o siedemnastej zacząć francuski i siedzieć głodna do osiemnastej, to bym chyba tutaj e, zmarła. Więc nie, naprawdę muszę coś zjeść. Robimy obiad. Siemanko!
Witam w mojej kuchni.
Robimy obiad. A w zasadzie obiad o kolację, bo jest już prawie dziewiętnasta. Mam dzisiaj taki szalony plan. Jak widzicie, za mną jest, są zakupy. Dostałam ostatnio od mojej cioci, ja wam pokażę. Ja nie wiem, czy ja chcę być dokumentowana z tym narzędziem zbrodni. To jest kabaczek. Nie jestem pewna, czy kiedykolwiek jadłam kabaczka, ale wygląda po prostu jak bardzo, bardzo duża cukinia. A ja cukinię bardzo lubię. I lubię bakłażana. To mi się wydaje mniej więcej podobną rzeczą. Więc pomyślałam sobie tak. Zróbmy sobie autorski obiad domowy. Ile można w końcu jeść z paczki? Ile można jeść kuskusu? Ile można jeść yy, Co jeszcze jem? Ile można jeść pieczywa żytniego tutaj, prawda? Chociaż w sumie tego nigdy za wiele, błagam, dajcie mi to pieczywo. Nie wiem, co się z nim stało, ale ostatnio ono jest wszędzie wykupione. Wszędzie wykupione. Ostatnio w sobotę o dziesiątej zawalałam przez dwie dzielnice Krakowa tramwajem, żeby dotrzeć do drugiego najbliższego dla mnie Rossmanna i tam też go nie było. Ja mam po prostu zbyt duży influencing i wy już wszyscy zaczęliście kupować to i mi nie zostawiliście. Karmiącą was rękę ogołacacie z, z, z dóbr wszelkich. Dobra, zajmiemy się tym. Jaki mam plan? Weźmiemy sobie tak... Jestem mega głodna, naprawdę. Jadłam dzisiaj tego śniadanie. Zrobimy sobie dużą porcję. To będzie szalone, słuchajcie, nie uwierzycie w to. Ukroimy sobie połowę tego potwora. Połowę tej połowy przekroimy na pół tak wzdłuż, żeby nam takie fajne dwie połówki. Wydrążymy to. To brzmi jak jakiś opis po prostu tortury. Wydrążymy to. Nie wiem, co zrobię z tym środkiem. Nie chcę, żeby to się zmarnowało. Może sobie gdzieś to po prostu e, odłożę na później. Do środka dajemy cieciorkę. To jest jakby co pomysł, który ja wymyśliłam dzisiaj siedząc na wosie, więc jakby to jest ym, totalnie po prostu małpa doświadczalna dla mnie. Wypełnimy to sobie cieciorką. Nie wiem, jaka jest różnica między cieciorką a ciecierzycą. Dla mnie to jest jedno i to samo. Użyjemy sobie cieciorki, bo była tańsza. Kupiłam sobie jeszcze kukurydzę, tak dla fanu. Do tego cebula. I to nie koniec. Znalazłam wegański majonez. Nie wiem, gdzie go wcisnę w ten przepis, ale wcisnę go. Poradzimy sobie. Jestem trochę zdesperowana, bo myślałam, że dodam też tofu, chociaż trochę, bo po pierwsze lubię tofu, a po drugie trochę takiego białka, ale dobra, nie wiem, a kogo to obchodzi. Ale nie było tofu, po prostu. Po prostu nie było tofu i było mi bardzo, bardzo smutno.
Poradzimy sobie w inny sposób.
Były cztery puste kartony po tofu. Ja nie wiem, dlaczego nagle wszyscy się na to rzucili. Zazwyczaj one są pełne i nikt ich nie rusza, a kiedy ja akurat chcę, to ich nie ma. Jak zwykle. Przyprawimy to sobie wszystko papryczką.
Papryka.
Mm. Mam jeszcze czosnek. Gdzieś tu. I zioła prowansalskie, ale chyba nie będziemy aż tak szaleć. No i sobie posolimy oczywiście, bo to trzyma, no chyba, że ten majonez będzie słony. Nie mam pojęcia, jak on smakuje. E, witam Was w kontencie kucharskim. O wow! To wygląda jak... Jezu, e, test smaku. Mm, powiem tak, w smaku nie jest złe. Ogólnie jest dobre, teraz będę to jeść i widzimy się jutro. Witam w środę. Słuchajcie, lista rzeczy, które mamy dzisiaj do zrobienia, to jest y, bardzo dużo rzeczy. Mamy święta, w sensie idą święta, więc mam dzisiaj do odebrania parę paczek z prezentami, a że dostawa była tańsza do punktu odbioru, to musimy sobie trochę połazić. Oprócz tego piszę dzisiaj jakiś sprawdzian z geografii, nie do końca wiem z czego. Dowiedziałam się o nim wczoraj. Co y, poszło nie tak? Nie wierzę. Poszłam spać z mokrymi włosami. Nie, to jest po prostu cios poniżej pasa. Myślę, że też, sorry, że jestem, dosłownie wstałam pół godziny temu, jestem trochę zblazowana, nie wiem do końca co mówię. Myślę, że wieczorem usiądę do zrobienia świeczki sojowej, bo mam taką ochotę, taki mam kaprys. Zapraszam.
To się nagrywa.
Dobrze. <laughs> Będziemy teraz szły do galerii, bo mam do odebrania zamówienie. Co my chcemy kupić w galerii, tak w ogóle?
Ja muszę kupić prezent w galerii, a później muszę jechać po podręczniki.
Mm. Muszę odebrać zamówienie i muszę najchętniej jeszcze kupić prezent inny i muszę najchętniej jeszcze co muszę?
Mam to zapisane w zeszycie gdzieś. No ogólnie musimy dużo rzeczy zrobić.
Dużo rzeczy kupowania w galerii.
<laughs> Czekaj, czekaj, musisz się nagrać, jak ja jestem pod galerią krakowsko-świątecznej.
Po drugie po...
Śpiewaj, śpiewaj, śpiewaj!
Last Christmas I gave you my heart, the very next...
Chodźcie. Dobra, dzień dobry. To jest bardzo chaotyczne. Dobra, bo wiesz, że ja muszę powiedzieć to samo, co mówiłam tam, ale udawać, że tego nie mówiłam wcześniej.
Dobra.
Będziemy teraz szli do Empika. Mamy do odebrania zamówienie, mamy do kupienia prezent. Ja mam do kupienia rzecz na prezent. Ty masz do kupienia prezent. Ja mam do kupienia jeszcze prezent.
Tak.
Eee...
Czekaj, za chwilę wejdę w ścianę.
Nie, spokojnie, ja cię trzymam. I, no i ogólnie jest dużo rzeczy do robienia. Jesteśmy w galerii. Pokaż galerię.
Galeria.
Zapraszam do robienia świeczki. Wróciłam do domu już jakiś czas temu. Jak mówiłam, mam dzisiaj ochotę zrobić świeczkę. W tym roku w mojej rodzinie to ja jestem Mikołajem i ja jestem odpowiedzialna za pakowanie wszystkich prezentów, oprócz swojego, bo to by nie miało sensu, oraz za zakup większości z nich. I postanowiłam, że będę taka super niunia i parę z nich zrobię. Zrobiłam już dla mojego dziadka szalik na szydełku, a teraz będziemy się zajmować robieniem świeczek. Mm, mam jedną próbną świeczkę. Pokażę Wam jeszcze mój super fajny kubek. Kupiłam go od pani, która na Instagramie nazywa się w ten sposób. Bezkofeinowa. Inka ma dla mnie absolutnie nic wspólnego z kawą, ale ja nie za bardzo mogę kofeiny pić, więc staram się ją ograniczać. Dopóki ktoś mnie nie zaprosi do kawiarni, ja po prostu będę sobie piła taką lurę w domu. Wiecie, to też nie jest tak, że ja nie mogę w ogóle kofeiny, ale po prostu nie za dobrze się czuję po kofeinie. Jestem strasznie zestresowana i nieważne ile wypiję, czy dużo, czy mało, po prostu ja się trzęsę jak galareta. Więc wiecie, od czasu do czasu do jakiejś kawiarni pójść, no to spoko, ale jak mam pić w domu, to wolę jednak bezkofeinową. Poza tym taką kawę mogę sobie pić o każdej godzinie, a wolę to niż kakao, bo... Bo tak. Strasznie bym chciała spróbować kawę od G B S-a, bo oni mają wszystkie smaki. Tylko że G B S słynie z tego, że oni mają jakąś chorą ilość tej kofeiny w tej kawie. Jakbym ja miała napić się kawy od G B S-a, to ja bym dostała zawału. Ja już bym nawet nie wzięła drugiego łyka, ja już bym leżała na ziemi. Robimy. Nie pokażę Wam całego procesu, bo nadal jest to dla mnie dosyć stresująca sytuacja. Wiecie, muszę się skupić, co dokładnie robię. Ja nie chcę, nie wiem, spalić domu. Pokażę Wam, czego użyję. Może tak. Girly Pop. Mam taki ładny słoiczek. No nie powiecie, że nie jest ładny. Jest bardzo ładny. Nie mam do niego zakrętki niestety, ale to już nie mój problem. Zamówiłam naklejki z napisem handmade. O, to jest piękne! Domówiłam parę zapachów i nie wiem, który wybrać. Bo nie wiem, czy osoba, dla której będzie ta świeczka, lubi takie zapachy. Zamówiłam zapachy, jakie ja lubię. Eee... To było bardzo egoistyczne z mojej strony. No trudno. Kurde, nie wiem. Lecimy z tym dzisiaj. Mam też drewniany knot. No i te takie podstawki na knoty. Dobra, słuchajcie, ja, ja się teraz zamieniam po prostu w five minute Crafts. Będę oglądać Prostrację, bo wrzuciła dzisiaj film, a tej okazji nie mogę przegapić. Pokażę Wam, jak skończę. Może nagram po drodze jakiegoś timelapsa. A, dobra.
Jeżeli dwieście pięćdziesiąt gramów to jest sto procent, to dziesięć procent z dwustu pięćdziesięciu to dwadzieścia pięć, więc pięć procent to będzie połowa z dwudziestu pięciu, czyli dwadzieścia pięć drugi. No tak około dwanaście gramów, czyli tu musi być dwieście trzydzieści osiem, dobra. Kur zapiał. Dobra, niech będzie. Już mi się rozpuścił wosk. Chwila, muszę sprawdzić temperaturę, o Jezu. Eee, jak to się otwiera? W ogóle szłam gdzieś odebrać paczkę. To było dosłownie jakieś pół godziny temu. Weszłam na jakieś osiedle, na którym nigdy nie byłam, bo nigdy nie zaznaczałam akurat tego paczkomatu. To osiedle było nieoświetlone. I jakiś pajac postawił po prostu, jak budowali ten parking przy tym bloku, po prostu otwór w chodniku, żeby deszcz spływał, postawił na środku, kurde, jakiegoś chodniko ulicy i ta krata wystawała dziesięć centymetrów nad ziemią, na nieoświetlonym osiedlu. Ja się potknęłam i nie pokażę wam moich obrażeń, ponieważ chyba YouTube by mi zbanował film. Natomiast y, nie mogę używać mojego kolana w tym momencie. Całe szczęście, że tylko jednego. I mam brudne spodnie. No po prostu wywaliłam się na głupi ryj. Ale to było nawet zabawne, bo bardzo dawno nie spadłam na ryj i zapomniałam, jakie to jest uczucie, kiedy wy upadacie i po drodze jesteście w stanie pomyśleć o tysiącu po prostu innych rzeczach. Ja lecąc, myślałam o piosence, której słucham i o tekście, który zaraz w niej będzie i miałam wrażenie, że czas spowolnił i że ja mogę zrobić tysiąc innych rzeczy. I ja upadłam <laughs> najpierw na jedną nogę i myślałam, że to już jest koniec, a potem jeszcze upadłam do przodu i musiałam sobie podłożyć rękę, bo inaczej bym naprawdę upadła na mordę. Naprawdę aż tyle? To wygląda jak...
Hiki.
Nie wiem, skąd to się wzięło na mojej twarzy. Witam w czwartek rano! Słuchajcie, świeczka nam się zrobiła. Zastygła nam. E, knotem zajmę się później, teraz sobie zrobimy naklejki. Mam takie naklejki i mam takie naklejki, ale myślę, że te są trochę ładniejsze. A to ma być prezent. Mam nadzieję, że ta świeczka nie wybuchnie. Bo wy nie znacie tej historii. Ja zaczęłam swoją przygodę z robieniem świeczek już jakieś trzy lata temu. Zaraz wracam. Nie jestem pewna, czy to tak miało wyglądać. E, ale ta przygoda nie potrwała długo, ponieważ zrobiłam y, trzy świeczki dla każdej z moich przyjaciółek. No i spoko, wszystko fajnie. Pewnego dnia przychodzi do mnie jedna z nich i mówi: no Matylda, bo e, ta świeczka, co ty mi ją dałaś, e, ona jest bardzo fajna, ale ona mi wybuchła w domu. I wiecie, ja mniej więcej, ale wszystko jest okej, wszystko żyje, czy masz spaloną chatę i teraz przychodzisz tu z pretensjami? Wszystko było okej. Ona akurat wtedy wyszła do łazienki i zostawiła tę świeczkę samą w pokoju i powiedziała, że usłyszała jakiś taki huk. Mogłam zabić moją przyjaciółkę, tak? Mogłam y, to zrobić nieumyślnie oczywiście. Więc mam trochę traumę i bardzo teraz się staram przestrzegać wszystkich instrukcji, jeżeli chodzi o świeczki. Dobra, odklejamy sobie. Girl, girl, girl. Dobra, muszę się skupić.
Czuję się trochę jak mokry pies. Dobra!
My life be like.
Ale jestem dumna, to jest moje dziecko. E, I mam jeszcze drugie naklejki. Takie naklejki ze środkami ostrożności, żeby na spód przykleić. Wiecie, to jednak jest prezent dla kogoś, a jeżeli ktoś nie wie, jak się obchodzić z takimi świeczkami, to lepiej, żeby ten... A poza tym były tanie. No bez kitu. Nieregularny jest spód tej świeczki i wygląda to, jak to wygląda. A jeszcze się taki nie urodził, co by każdemu dogodził. Moi drodzy, mamy zrobioną świeczkę. Jestem bardzo dumna. Ale zanim ją wręczę komukolwiek, muszę najpierw przetestować świeczkę, którą zrobiłam wcześniej, żeby się upewnić, że nie wybuchnie, tak? Nie chcemy powtórki z rozrywki. Dobrze, ja teraz będę się przygotowywać do szkoły. Girl! Widzicie moje piękne włosy? Czemu ja tak wyglądam? Żartuję, wszystko jest w porządku, wszystko jest okej. Widzimy się gdzieś później. Witam Was w ten słoneczny? Witam Was w piątek. Wczoraj miałam Mikołajki klasowe. E, zrobię Wam unboxing, bo jestem bardzo excited. O, Jezus Maria! Dostałam dokładnie tę książkę, co chciałam, o którą prosiłam, czyli Norwegian Wood Murakamiego. Czyli uda mi się spełnić moje postanowienie, żeby w każdym miesiącu przeczytać jedną książkę Murakamiego. Zabiorę się za nią w grudniu i... O, Jezu, jest piękna. Jestem zakochana. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. To jest chyba najpopularniejsza jego książka, której ja jeszcze nie znam. Najbardziej skrajnie oceniana. Nie oszukuję, boję się. Oprócz tego, nie, to z biblioteki wypożyczyłam. Dostałam kinderki. Ja uwielbiam kinderki. To są moje ulubione czekoladki, bez kitu. Dostałam karteczkę, bo w ogóle się okazało, że na Mikołajki wylosowała mnie moja przyjaciółka. Ja o tym nie wiedziałam. I teraz zobaczyłam, że przykleiła mi naklejkę z napisem Yeah! I dostałam coś, o czym ja mówię od zawsze. Nigdy nie miałam okazji tego mieć w domu. Krem pistacjowy. Zjem. Naprawdę, moja przyjaciółka jest najlepszą osobą, jaka mogła mnie wylosować, tak szczerze. A, i dostałam jeszcze to! Jezu, jak ja mogłam zapomnieć, Boże drogi. Rzecz, której nigdy nie brakuje u mnie w domu, czyli chrupkie żytnie pieczywo natura z pomidorami i bazylią. Najlepszy prezent pod słońcem. A dzisiaj, z racji tego, że jest... Y... Jezu, nie jest piątek, przecież jest sobota. Czy ja powiedziałam, że jest piątek? Dzisiaj, z racji tego, że jest sobota, idziemy do galerii. Jak widzicie na mojej twarzy, jestem wielce uradowana tym, co zaraz zrobimy. Ja lubię chodzić po galerii dla przyjemności. Lubię z kimś pochodzić po galerii, tak, żeby po prostu popatrzeć na rzeczy i sobie wyobrazić, żebyśmy je mogli kupić, jakbyśmy mieli pieniądze. Ale jeżeli ja mam for real iść do galerii z jakąś listą zakupów i... Oh. Ale są święta i to jedyne mnie ratuje, więc będę słuchać świątecznych jakichś piosenek i odwracać swoją uwagę od tego, jak bardzo nie chce mi się tam iść. Mam listę zakupów, która jest konkretna. Jeżeli po drodze rozładują mi się słuchawki i będę musiała na głucho być w tej galerii, to ja nie, ja się nie piszę na ten challenge. Zajmiemy się dzisiaj też pakowaniem prezentu. Tego się nie mogę doczekać najbardziej. Oraz myślę, że jutro zajmiemy się jeszcze robieniem prezentu dla mojej przyjaciółki na Wigilię. Jest moc, moi drodzy, jest moc! Ja czuję Ducha Święty totalnie. Totalnie czuję Ducha Świętego. Zmanifestowałam dzisiaj święta moim makijażem, ale stać mnie było tylko na jedną gwiazdkę. Nie umiem rysować śnieżynek, więc jest gwiazdka. Dobra, teraz mamy już lepszy humor. Możemy wychodzić. Nawet nie widzicie, jaki w tym momencie ja mam syf przed sobą. I nie pokażę wam tego. Wychodzimy, więc muszę się zaopatrzyć w jakieś tysiąc toreb. Myślicie, że torba z Żabki to jest dobry wybór? Oto mój merch. Carrefour, Carrefour, Żabka. Więcej potrzeba. Chociaż nie wiem, w sumie dobra, nie, nie będę pajacować.
Jesus.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Nienawidzę zakupów. Mam wrażenie... Mam wrażenie, że dźwigam w tym momencie więcej niż wszyscy kulturyści dźwigali kiedykolwiek w swoim życiu. Moje plecy... Yy, chyba muszę się zapisać do sanatorium. Ale patrzcie, co mam za to. Cynamonka z Carrefoura. Ja te cynamonki bardzo lubię, yy, bo one są za jakieś trzy siedemdziesiąt. One są na cieście francuskim, więc to nie jest do końca taka cynamonka, wiecie, taka bułeczka. Wytatuuję sobie kiedyś cynamonkę na czole. Mm. Mm. Bardzo bym dzisiaj chciała wam nagrać, jak pakuję te prezenty, ale wiecie co? Nie mam siły, nie jestem w humorze, nie będzie to fajne, umrę po drodze, zemdleję. Prezenty będziemy pakować jutro, a dzisiaj? Dzisiaj muszę zająć się tym syfem, bo to są dosłownie dantejskie sceny. Zakupy były bardzo udane, nie zrobię wam haula, to są prezenty. Jeżeli ktoś, kto ma dostać te prezenty, to zobaczę, to to już nie będzie takie fajne. Nie kupiłam dokładnie wszystkiego, co miałam w planie, ale kupiłam znaczną większość, a ta reszta nie była taka, wiecie, emergency czy coś. Stoję teraz w jakichś ciemnościach, jak jakiś, nie wiem, Slenderman. Dobra, widzimy się jutro. Ja dzisiaj mam przed sobą mnóstwo jeszcze roboty. Jest siedemnasta, a jest tak ciemno, jakby była dwudziesta pierwsza. Idą święta. Ja w ogóle kocham święta. Serio, nie wiecie o mnie tego, ale ja jestem straszną święciarą. Na takim etapie, że ja jestem już w stanie zaakceptować tę heterognomę, naprawdę. Może nie u mnie w domu. Na pewno nie u mnie w domu. Ale mm, powiem tak, nie dziwi mnie to. Nie dziwi mnie to. E, w tym roku padło na mnie, żebym to ja była świętym Mikołajem rodziny. A, czegoś pozwólcie, że zdejmę to. W tym roku znowu jestem świętym Mikołajem w mojej rodzinie. Z czego się cieszę, ja to nawet lubię. Więc pakujemy prezenty i mówię o tym dlatego, że ja po prostu mam świetną, świetną wprawę w pakowaniu prezentów. To jest w ogóle świetna symbioza w mojej rodzinie, bo ja kocham pakować prezenty. Uwielbiam to robić. Sprawia mi to przyjemność, a przy okazji wszyscy inni mają zapakowane prezenty, nie muszą się nad tym głowić. Ehm... Tak, jestem straszną święciarą. Teraz tak, moi drodzy, poradnik pakowania według Technomatyldy. Mamy wycięty kawałek tego papieru i teraz robimy, uwaga, taki myk. Przód naszego prezentu. Chcemy, żeby był ładnie tutaj, żeby tam nie było nic y, brzydko. Dajemy do góry nogami. Teraz z tyłu będzie się działa impreza, uwaga. Z tyłu zakładamy kawałek naszego materiału, tak, papieru w sensie. I żeby nam ułatwić, to ja to też przykleję do tego opakowania, żeby mi to nie uciekło. Wiecie co, puściłabym sobie jakieś świąteczne piosenki, żeby to klimatycznie pakować, ale poświęcam się dla was i no... Pierwsze, jakbym tu puściła jakąś muzykę, to ten film nie ujrzałby światła dziennego najprawdopodobniej przez copyrighty. Po drugie, pewnie bym została pozwana, nie wiem, nie znam się na prawach autorskich, a po trzecie, w montażu to by było straszny kwas, bo ja, no jakby to... To by brzmiało <laughs> bardzo kakofonicznie. Ale wiedzcie o tym, że teraz ja to robię w kompletnej ciszy. No nie? Ten kawałek, ja nie wiem, czy wy widzicie to, co ja robię. Mam tutaj lusterko, ale niestety nie widzę tego, co się dzieje w moim telefonie. Widzę tylko, że na pewno się nagrywa, więc sorry. Przyklejamy ten materiał, ten papier. Teraz drugą część materiału zakładamy na to. You see this? To też przyklejamy. Zgubiłam końcówkę. Jak to jest taki, wiecie, czas świąteczny, czas nie mogę znaleźć tej końcówki. Wiecie, mamy taki Mamy taki świąteczny czas, czas podziękowań. Chciałabym Wam serdecznie, chociaż nie, to pewnie zrobię w jakimś innym filmie już bardziej grubiej, ale tak, taki zalążek mojej wdzięczności do Was. Chciałabym Wam serdecznie podziękować w ogóle za, za ten mój rok YouTube'owy, bo ten rok mój YouTube'owy to był taki rok w zasadzie powrotu do YouTube'a, bo tylko prawdziwe legendy pamiętają Matyldę z dwa tysiące dziewiętnastego, tak?
Jak się wchodzi do cukierni, powinno być tak. <clears throat> Dzień dobry, poproszę dwa kilo sernika. O, z rodzynkami czy bez? Poproszę bez, ponieważ nie lubię.
Wtedy miałam osiemdziesiąt wyświetleń na filmach, to naprawdę to, to byłam ja i moja siostra, każda po czterdzieści razy. I tak właśnie nie wiedziałam, czy wrócić na tego YouTube'a, co ja bym miała nagrywać, ale wiecie co? Nagrywam o tym, co w danym momencie robię, o tym, co myślę, o tym, co mi się chce i bardzo lubię coś takiego, bo nie mam żadnej spiny z tym. Ja dosłownie w tym momencie pakuję prezent i to nagrywam. Jestem w piżamie. I wy to oglądacie! Nie wiem po co. Jest mi bardzo miło z tego powodu. Kurde, no fajne to jest. W ogóle komentujecie też to w taki fajny sposób. Ja strasznie lubię te komentarze od was czytać. Nie, bo się zaraz rozczulę. To ma być świąteczny vlog. Tutaj musimy teraz podsumowanie roku, to będzie w podsumowaniu roku. Dobra, teraz jest kolejny ważny punkt. Widzicie to, co się dzieje tu? Widzicie moją ładowarkę najpewniej, prawda? Mamy tutaj takie coś i teraz robimy bardzo ważną rzecz, mianowicie to. I z drugiej strony, mhm, wiecie co chodzi? Żeby takie kopertki nam powstały. Teraz tak, tył opakowania, który chcemy, żeby był brzydszy, to chcemy, żeby był brzydszy. Więc to, jak mamy tyłem odwrócone to opakowanie i tu mamy tę brzydką stronę, to od tej brzydkiej strony najpierw zginamy, o tak. Czy ja mam taśmę przygotowaną? Oczywiście, że nie, bo po co? Zginamy to. Te od ładnej strony zakładamy na to, żeby było ładnie. No to przecież to jest, kurde, ym...
Arcydzieło.
Teraz to będziemy kleić. Teraz dajemy moje ulubione, czyli akcenty. Wiecie, to jest prezent dla dziecka, ten, który teraz pakuję. Czyli, bądźmy szczerzy, najważniejszy prezent na całej tej imprezie, więc musi być dowalony.
Mhm.
No, Jezu, jak ja kocham święta, no bez kitu. Ja wiem, że bardzo dużo osób nie lubi świąt i powiem szczerze, ja nie, nie dziwię się. Dziwię się, bo dla niektórych święta są bardzo stresującym momentem i bardzo też mają jakieś przykre, nie wiem, traumatyczne z tym wspomnienia i ja po prostu bardzo współczuję tym osobom. Wiadomo, u nikogo święta nie są perfekcyjne, żyjemy w Polsce. Ja jednak trochę nauczyłam się ignorować jakieś, nie wiem, wszelkie minusy, właśnie ten, nie wiem, stres albo jakiś taki wszechobecny chaos. Też niektórzy ze względów jakichś tam, nie wiem, konsumpcjonistycznych czy coś takiego. Też to rozumiem. Ja powiem tak, mi po prostu radość przynoszą te wszystkie dekoracje i to, że ludzie są jednak y, trochę bardziej ym, miłosierni, litościwi, cierpliwi w ten czas. Lubię ten nastrój, lubię ten klimat, kocham święta, kocham estetykę nawet świąt samą w sobie. Nie wiem, ja bardzo lubię, ale rozumiem, że ktoś może nie lubić. Moje włosy mają dzisiaj dzień. Oficjalnie piąty. Źle się czułam, okej? To jest usprawiedliwienie. Ale dzisiaj czuję się dobrze, nie zdążyłam ich umyć po prostu. Witam ten piękny, słoneczny dzień. Słuchajcie, nawet nie wiem, czy jest słońce. Mam w tym momencie zasłonięte firany, ale pragnę myśleć, że jest słońce. Brałam pierwszy raz od dłuż...
Tak, to było moje pieczywo chrupkie. Przynajmniej jestem wiarygodna w tym, że je jem. Brałam pierwszy raz od dłuższego czasu moją ulubioną pomadkę, pokażę wam. Taka piękniutka. To są dwie warstwy, mogłoby być więcej, wtedy byłaby ciemniejsza, ale, ale nie chciałam. Dzisiaj mamy taki kurde fajny dzień. Dobra, już widzę, nie ma tego słońca. <laughs> Ja nie mogę. Dzisiaj mamy taki fajny dzień, ponieważ będziemy dalej pakować prezenty prawdopodobnie. Być może zajmę się kończeniem prezentu dla mojej jednej przyjaciółki. Może też zacznę od razu robić prezent dla drugiej przyjaciółki. Oprócz tego, prawdopodobnie pójdziemy dzisiaj do sklepu z włóczkami, bo potrzebuję kupić włóczkę na prezent dla mojego taty.
Praca, praca.
Praca, praca. Uważam jednak, że czerwony mi pasuje. Mówcie sobie, co chcecie. Według mnie to jest bardzo fajny kolorek dla mnie. Ja się nie znam na tych kolorach. Dobra. Te włosy są postawione na żel, jak coś, to nie jest tak, że ja je zlepiłam po prostu własnym brudem. I to jest w tym momencie skorupa, słuchajcie. Słuchajcie tego. Fu. Tak więc zapraszam Was. Zalewamy kawę. Zaraz po smaku cynamonu, karmel to jest mój drugi ulubiony smak. Na instrukcji piszą, żeby dać dwie łyżeczki tego, ale jak ja daję dwie łyżeczki tego, to ten wytwór smakuje mi jak woda. Więc ja dosyć sporo jej sypię, bo ja też lubię smak karmelu po prostu. Nie skupiłam się i chyba też dodam znowu za mało, to nie, to będzie smakować jak woda. Pachnie jak... Mam jeszcze resztę tego mleka, ale kupiłam nowe. A, wiem, co wam chciałam pokazać. Zrobiłam kolejną świeczkę. Widzę, gdzie zrobiłam błąd w tej pierwszej na pewno. Bo dwa dni temu odpaliłam jeszcze inną świeczkę, którą zrobiłam. To była moja pierwsza świeczka. I albo ścięłam knot za krótko, albo powinny być faktycznie dwa knoty. Bo spotkałam się z różnymi poradnikami, żeby wkładać dwa knoty do jednej świeczki, w sensie, że tak mm, przylegające do siebie, żeby była większa powierzchnia tego, yy, ale niektórzy mówili, że nie trzeba, więc ja wkładałam po jednym. I w tej świe... O tak, tak. I w tej świeczce jest jeden knot, to jest ta, co zrobiłam niedawno z wami. Ale zrobiłam poza kamerami drugą świeczkę i tu już włożyłam po dwa i nie wiem. Wiem na pewno, że nie wybuchają. Przynajmniej tyle. I tak one trafią do tych osób, dla których je zrobiłam. Najwyżej po prostu ta, która ma jeden knot, będzie miała mniejszy płomień, więc nie powinno być źle. Mogło być gorzej, mogło być lepiej. Dobra, ja idę do szkoły. Patrzcie, co kupiłam! Mam już parę takich, ale one są w innym pokoju, a ja chcę do mojego pokoju, więc mam Mikołaja, mam choineczkę i mam pingwinka. Przyklejamy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki.